Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja jestem kreatywny człowiek, a to jest The Last of Us. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, a więc jesteśmy oto w takim obskurnym miejscu.
Cholera, schyl się, schyl się.
Uuu. Rzeczywiście, obskurnie. Uuu.
Ręce pełno roboty, co?
Cholera, nie ma żarcia, jakieś stare buty. Nic nie mieli. Chodźmy.
Takie życie bandytów. No cóż, no, jakby nie patrzeć, nie dziwię się, bo nie mieli wyboru. Świat się sypie. Przynajmniej mają traka.
O rany.
Nic nie mogliśmy zrobić.
Pytanie jest takie, czy możemy podjebać im tego traka?
Ale...
Chyba nie.
O rany.
No, było ostro.
Chodźmy do tego mostu.
A, wszystko przeładowane jest, tutaj nic nie mogę wziąć, nic. Dobra. Let's go. Tutaj nic, nic. Tutaj też nic. Idziemy. Jest klimacik taki.
W końcu zabili tę dwójkę. Byłem pewien, że udało im się wymknąć z miasta.
Znaleźć się w tym wodzie musiała być cała armia, no bo inaczej jak udałoby im się zajebać tam całą załogę?
Szukajmy dalej. Skończmy z tym przed słońcem.
Eli. Eli, nie stój im na drodze. Eli. Szczerze możemy ich...
Nie wiemy, że się
Tylko nie daj się zaskoczyć.
Chciałam ci tylko powiedzieć, że dobrze, że jesteś po mojej stronie.
Spoko.
To był komplement.
Cieszę się. Co, okej, wracają tu? Nie, są nadal na dole. Co to jest za miejsce? Tutaj nie wyskoczę chyba. No nie. Ale chyba widzę moją, pseudodrogę. Pytanie, czy coś tu jest? Nie ma. No cóż.
Auto policyjne, kurde no. Że też nie można przeszukać. Tu nie wejdę chyba, nie?
Jest wiadomość o bitwie we wschodniej części.
O szlak.
A to z Market Street. Właśnie tamtędy jadą. Kto wie, może ich wykurzą.
O fuck, tutaj jest pułapka. I tu też pułapka. Ile tych pułapek? Kurde mol. Dobra, tutaj widzę tylko tych dwóch i jeszcze tam jest... Na ulicy jeden typ. Jeszcze tutaj trzeci.
Joel, na drugim piętrze ktoś jest. Tam!
Zauważyłem.
Tak, widzę go. Nie wychylaj się.
No to wchodzimy. Kurde, ile tutaj pułapek. Gdzie ty idziesz, typie? Nigdzie nie idziesz.
Ale było kurwa blisko.
Aha. Blisko w chuj. Mhm. O nie. Nie i chuj. Albo? Fuck. Nie tak. Nic nie zauważył? Naprawdę? A chuj. A mała go rozwali. Dobrze. Moja szkoła. O fuck. Skąd? Skąd i gdzie? Są poniżej i... Dobra, biegnie do nas i jeszcze jest ten tu. Dobra. Odwróćmy się do niego przodem, bo przyjdzie stąd. O, jednak nie! Jednak nie przyjdzie stąd! Mhm. O! Dobrze! Pięknie. Dobra, wezmę to. Skąd? Skąd, skąd, skąd? Bo głowę bym dał. Gra muzyka. Nikogo nie słyszę. Albo się skubaniec nie rusza, albo wchodzi nam na plecy. Dobra, tam są gdzieś.
Widziałeś mnie?
No, zarąbiście sobie poradziłaś. Gdzieś tam kogoś słyszałem. Albo są na ulicy. Chyba są na ulicy. Albo na wyższych piętrach.
Dobra. Szybka notka. No i lecimy dalej. Wyższe piętro zablokowane. Pójdźmy na niższe. Bo chyba tam są. Tu nic nie ma. No, jest jeden. Fuck. Eli, nie blokuj mnie. Tu jest tylko jeden? Nie, dwóch. Ale wszędzie jest w pizdu pułapek. Lub jak to woli, pupołapek. Czyli pułapki, które łapią cię za pupki. Ja też mam takie pupołapki. Zademonstruję. Albo zróbmy to na cicho. W miarę, tak pseudo. O fuck.
Nie uciekniesz stąd.
Albo wiecie co? Co ja się kurwa oszukuję? Dobra, dostał. Fuck. Przeładuj. No wychyl się, wychyl. Dobra. Zginął.
O, rany! Wytrzymać i przetrwać.
No, ten tekst.
A, komiks.
Tak. Tak, Joel, komiks. Dobra, teraz przedostanę się jak Rambo. O, damn. Opłacało się, opłacało. Pięknie. Dobra, widzę czemu. Naceluj mi to. Nacelujesz mi to, Joel? O, fuck. Dobra. Tego drugiego nie musimy. Dobra, skupmy się na tym, co mieliśmy zrobić. Musimy jakoś tędy przejść. Chyba coś tu. W lewo zablokowane. Tu jest czołg. Drabina. I jakiś sklep.
Rany.
Kiepsko to się skończyło dla tej strefy.
No, niestety. Ale przynajmniej mieli złom. W dzisiejszych czasach złom to naprawdę ważna rzecz. Tylko że ja jeszcze nie chcę. Ja jeszcze nie chcę. Ja jeszcze nie chcę. Ja chciałem jeszcze tam. Ja chciałem jeszcze tam. Ja chciałem jeszcze tam. Chyba że jeszcze nie muszę, tak. Dopiero poluzuję. Czekaj, mała, czekaj. Dobra, ty się już tam spinaj. Ja tam muszę zobaczyć tu. Okej, pięknie. Ale ja przeładuję sobie. Tu nie, tu nic, tu nic. Dobra, już tutaj nic nie ma. Chociaż? A ja głupi, ja niemądry. O, jeden z tych pokoi.
Proszę bardzo.
Pięknie. O Bożu, aż tyle rzeczy. Pięknie, pięknie, pięknie. Zostanę przy rewolwerku. Jeszcze tu. Pięknie, pięknie. Wszystko ładnie, pięknie. Bożu! Jak miło. Dobra, medykamenty. Idziemy dalej. Eli, czekasz na tatusia? Albo nie, będę twoim wujkiem. Czekaj na wujka Joela. Wujek Joel ci pomoże. Już niedaleko. Czekaj, Eli. Co ja mogę?
Przebywałam w podobnym miejscu, w bostońskiej strefie kwarantanny.
To chcę. To chcę. No i spoko. W jakim podobnym miejscu?
Wojskowa szkoła przygotowawcza.
Co? Fajna nazwa na sierociniec. Ciekawe, co się stało z tymi dzieciakami.
Ajajaj. No zmutowały.
To miejsce jest zamknięte od dłuższego czasu. Nie ma tu żadnych dzieci.
Niestety. Tu nie ma nic.
Ej, jeszcze jeden!
Co? Komiks? Plakat?
Te plakaty są wszędzie.
Widziałem to tuż przed wybuchem zarazy.
Tak? Czy on wybebesza na końcu?
Nie, to durny film dla nastolatków.
Kto cię zaciągnął do kina?
Nie wiem. Dobra, skupmy się, okej?
Córka.
Okej.
Córka go. Joel próbuje zapomnieć o córce, bo zwyczajnie boli go strata.
Chodźmy do materiału.
O, jebana ciężarówka.
W porządku, nie wychylaj się.
O fuck.
Dawaj dalej.
No, szlak. Trzech widzę, ciężarówka chyba też będzie rąbać.
Właśnie ją zastąpiłem. Skąd wystarczałeś 24 kości bekonu? Wojskowa szafka w dawnych czasach. Znaleźliśmy ją z ubrania. Podzieliliśmy się po połowie.
Ta ciężarówka się też obraca, kurde, jak będzie do mnie rypać.
Czemu pytasz? A ja chcę spróbować. No jasne. W zeszłym tygodniu proszę kilka rzeczy. Co tam? Okolicy zdechłem. A, zrobię ten bekon, jeśli przestaniesz o tym gadać. To bekon. Musi być dobry.
No, bekon jest zawsze dobry. Nawet jak jest niedobry. <clears throat> Dobra, tutaj jest typ. O, tutaj jeszcze jest na zewnątrz typ. Pytanie, czy mogę przejść tak od razu, tak z dupy. Nie mogę przejść z dupy, no niestety. Musimy ich porozwalać, zwyczajnie. Co to leży? Gaz rurka. Szkoda, że nie wiem, gdzie się patrzy teraz ta ciężarówka, ale... Na spokojnie, typie, na spokojnie. Tak, dokładnie, na spokojnie. <clears throat> Dobra, ty leżysz.
Co to mogło być do cholery?
O fuck! Serio? Jakim cudem mnie usłyszeliście? Za niedługo będą do mnie rypać. Coś tu jeszcze jest? Nie, to butelka. Nie chcę, żeby znalazła mnie ta ciężarówka wstrętna. Ale chyba została tylko ona. Okej. Albo ją ominiemy, chociaż... Tutaj jest sklep, widać sklep. O fuck, patrzy się w moją stronę.
Biegnę. Fuck, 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 fuck. O Boże, o Boże, to był zły pomysł. To był zły. Fuck, fuck. Lecz, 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 lecz. Ta zjebana ciężarówka do mnie rypie. Masz. Wybuchnie to? To nie wybucha. Nie, kurde! Ja chciałem wysadzić tą ciężar... Dobrze, Eli! Co teraz? Fuck! Wiesz co, może opierdolę tą ciężarówkę i zwyczajnie sobie pójdę. Fuck, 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 fuck. Dobra, skończ pieprzyć, bo... Nie widzisz mnie, kumasz ciężarówka? Nie ma mnie. Jestem cichy jak mysz. Brutalny niczym sosna. Sosna jest zielona, reker, a nie brutalna. To też. Gdzie ja mam teraz iść? O kur... O! O fuck. Leży? Leży. Pięknie. O nie. Co to są? Butelki. Leży, leży. Znowu będziemy musieli przyciskać się. O, Kirie, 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 Kirie. Fuck. Pytanie, co teraz? Co teraz? Co teraz? Skoro mnie znaleźli, to chyba nie poddadzą się tak łatwo. To jest Eli, to jest Eli i jeszcze ta ciężarówka wstrętna. Alkohol, szmata. Mam tu przejść? Na to wygląda, ale tutaj jest ta wstrętna ciężarówka. No, rozglądam się jeszcze. Tu nic, tu nic. Szuflada. Pięknie. <clears throat> Tego mi było trzeba. Dalej już nic nie ma. Spoko.
Chyba ich zgubiliśmy.
Chyba. Co teraz? Dobra. Idziemy. Holy fuck. <clears throat> Medykamenty. Kurde, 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 kurde. Chyba przez okno mam człyknąć. Gdzie teraz? Na dół? Nie poharatam sobie nóg? Tędy nie dam rady. Zeskoczyć też, nie? A tu! Jestem debilem. O chuj. O nie.
Spokojnie. Nie widzą nas.
No, ona może tylko na boki. O fuck!
Do chuja!
Ale czy to są bandyci? Joel, to nie są bandyci!
Czekaj, czekaj, przestań!
Patrz!
Złaź z niego!
Jeden dzieciak z pistoletem. Typie, zszarżuj go!
W porządku.
Masz 3 apteczki.
To nie są bandziory. Opuść broń. Kurwa, dowaliłeś mi.
Bo właśnie chciałem cię zabić.
Myślałem, że jesteś jednym z nich.
Bandytów.
Ale zobaczyłem ją. Oni nie trzymają za sobą dzieci. Spowolniałoby ich.
Ty krwawisz.
Nic takiego. Jestem Henry.
Kakaowa rodzina.
A to Sam. A ty jesteś Joel, dobrze usłyszałem?
Gdzie wcześniej mieszkaliście?
Ilu was jest?
Nikt nie przeżył.
Ej, nie wiemy tego.
In the bushes.
Było nas trochę. Ktoś wpadł na pomysł, żeby wybrać się do miasta, szukać zapasów. Wciągnęli nas w zasadzkę. <clears throat> Rozdzielili nas. Teraz chcemy tylko stąd uciec.
Możemy sobie pomóc nawzajem.
Eli.
Przecież tak będzie bezpieczniej.
Ma rację. Możemy sobie pomóc. Niedaleko stąd mamy kryjówkę. Tam możemy spokojnie pogadać.
A macie blanty?
Będziemy jak na teledysku Snoop Dogga.
Za mną.
Sorry za tę akcję z bronią.
Nie martw się. Pewnie zrobiłabym tak samo. Skąd jesteś?
Aż z Hartford.
Naprawdę? Ponoć nie jest tam zbyt różowo.
Moment, poczekajcie, porozmawiajcie, ja tam tylko was okradnę, te sprawy. Ile tu zabawek? Jesus. Ulepszone mołotowy. Oh, damn. Oh, damn. Co to? Nie wiem.
Musimy być ostrożni. Mają tu posterunek w okolicy.
O nie.
Jesteś tu tylko z córką?
Nie jesteśmy spokrewnieni, jesteśmy...
Ja jestem jej wujkiem. Wujaszek Joel. Oh yeah. Uwielbiam. Oh yeah. Oh yeah. Bang, bang. <clears throat> <clears throat> Kurwa. Kaszle.
Eli! Znalazłem twój komiks.
Faza głęboka. Chyba tylko u seksmasterki. Głębokie gardło. <clears throat> No, przepraszam. <laughs> Dobra, tutaj wszystko jest. Dosłownie wszystko. Dobra. To mam full. To jest full. Tylko zrobię sobie to, zrobię sobie to. No i panie i panowie, no jakby to powiedzieć. Kończymy na dzisiaj ten odcinek, no. Dużo się dzisiaj działo, były emocje. Liczę, że będą emocje aż do końca naszej przygody z The Last of Us. Żegnam się z wami i zachęcam do zostawienia lajka. Bye bye.